Przemarsz pocztów sztandarowych na uroczystą mszę świętą rozpoczął świętowanie 125 lat służby druhów Ochotniczej Straży Pożarnej w Paszczynie. Był obowiązkowy apel, podziękowania i gratulacje. Na stadionie sportowym bohaterowie tego dnia, strażacy, usłyszeli wiele dobrych słów.
Mamy wszyscy przekonanie, że tutaj w Paszczynie działali naprawdę wspaniali ludzie, a przykład, gdzie z jednej miejscowości było trzech posłów w parlamencie, świadczy o tym, że miejscowość Paszczyna jest miejscowością naprawdę wspaniałych i pracowitych ludzi. Życzymy zarówno strażakom, druhnom i druhom dalszych 125 lat tak wspaniałej działalności i rozwoju.
Jako zarząd, jako prezes staram się właśnie, żeby ta jednostka, mając taki bagaż historii, w chwili obecnej spełniała te wymogi ciążące na niej. I mam nadzieję, że nam się to udaje. No. Z roku na rok pozyskujemy nowy sprzęt, staramy się o nowe szkolenia dla tych naszych strażaków młodych. No. I myślę, że to zmierza w dobrym kierunku. Współpraca w straży też rodzi taką społeczność, rodzinę. Możemy na sobie polegać, każdy może polegać na drugim i myślę, że to jest głównym powodem, dla którego no, w naszych szeregach jest tyle młodzieży.
125 lat OSP to nie jedyny jubileusz, który obchodzono w Paszczynie. 40 lat działalności świętował Ludowy Klub Sportowy Paszczyniak Paszczyna.
Jesteśmy dumni z obiektu oraz z frekwencji, jaka chodzi do nas na mecze. Nasze mecze są bardzo fajnym widowiskiem sportowym. Działamy, aby rozwijać jak najbardziej dla młodych aktywność sportową w postaci różnych gier piłkarskich, ćwiczeń oraz turniejów.
Działalność tego społeczeństwa przez wiele lat, wiele pokoleń i ten efekt jest, widzimy w dniu dzisiejszym, kiedy są bardzo mobilna jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej, a nie mówię sportowo też dużo daje dla młodzieży, jednoczą właśnie nie tylko najmłodszych, ale i tych starsze pokolenia.
Wszystkim sportowcom, wiernym kibicom, działaczom, zarządowi kolejnych 40 lat intensywnej pracy po to, aby Paszczyniak Paszczyna nie był tylko w A-klasie czy w B-klasie, ale żeby był w wyższych ligach, bo na to też zasługuje. Mają wspaniałe obiekty, wspaniałe boisko, jedno z najlepiej utrzymanych w powiecie dębickim, również wspaniałe zaplecze sportowe. I ja wierzę, że zarówno strażacy, jak i sportowcy będą odnosili kolejne, kolejne sukcesy.
Podwójnemu świętowaniu w Paszczynie towarzyszył piknik rodzinny na sportowo z lokalną grupą działania Partnerstwo 5 Gmin.
Rozegrano towarzyski mecz pokoleń w piłkę nożną, a dla młodszych uczestników przygotowano liczne atrakcje. Na scenie wystąpił zespół śpiewaczy Wiarusy i Klub Aktywnych Kobiet. Muzyczne zakończenie na zabawie tanecznej zapewnił zespół MUSTANG.
Co tu zrobić, żeby wygrać?
Samo to, że oni wyszli, to jest wielki klucz do zwycięstwa. Niech pan patrzy, kawał chłopów tam stoi. I historia Paszczyny, kiedyś aż się łza wokół kręci, jak się z nimi fajnie współpracowało. Nie było wielkich pieniędzy, nie było nic, ale oni zwycięstwa od zwycięstwa szli i czasami ze środka tabeli potrafiliśmy awansować i jeszcze wygrać u gości, którzy prowadzili. Dobijaliśmy ich tam na wiosnę i awansowaliśmy.